Elo, jestem Shiba Gaming. Po prostu dzisiaj jestem sam. Testujemy dzisiaj tego nowego Deagla. A poza tym wbijcie do... Powróciłem, odzyskałem swoje stare konto. No i po prostu wbijcie na Discorda. Link w opisie. Na serio polecam sobie wbić, bo się po prostu opłaca wbić na mojego Discorda, bo ciekawe tam rzeczy są, filmy po prostu są dodawane, wyskakują, boty są. A dzisiaj testujemy tego Deagla, widzimy się w grze. Ja wybierałem ten domek, w którym jest ta kozacka skrzynka koło przyjemnego parku, bo myślę, że tam jest największa szansa na tego Deagla, bo to jednak z epickich skrzynek i tak dalej dropią takie rzeczy. No tam jest niby taka lepsza skrzynka, nie wiem, czy to się im zaliczy jako epicka, ale myślę, że gdzieś uda mi się zdobyć tą broń przez tą rundę. Już wróciłem, sorka za ten dwudniowy, ale po prostu nie wiedziałem, bo po prostu dużo się dzieje. Rozumiecie, 100 subskrypcji. A już jest taki czas, w którym się wsiada na ten rower i jedzie po prostu. Więc ja też ciągle nie patrzę na tego YouTube'a. Dobra, pierwszy unboxing zwykłej skrzyneczki, pistolet i tej snajperka. Miejmy nadzieję, że dropnę tego dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Ten sprzęcik, którym jest trzy skrzynki otwarte, 0 diglów. A też jak znajdę w sumie tą epicką skrzynkę, no to nie jest za to stuprocentowa szansa, że dropnę tego digla. Nie gadajcie, że to są te boty, bo to na pewno nie tyle graczy w jednym budynku. Dokładnie, w ogóle te boty to nie mogą w ogóle do budynków wchodzić. Tak ostatnio się kapłem. Dobra, mam tu jeszcze jedną skrzynkę. Jeżeli z tej skrzynki nie dropnie mi po prostu to, na czym mi zależy, no to nie wiem, co ja już mam robić, żeby mi już to dropło. Jest 16, daję sobie czas pół godziny na nagranie tego odcinka.
A jeżeli się nie uda, no to po prostu będę próbował dalej. Choć myślę, że nawet w tej rundzie mogę znaleźć Digla. Wiem, że Deagle nie jest już taką bronią, którą mógłbym się cieszyć aż tak bardzo. Bo to nie jest nowo dodana broń. Tylko jest to powrót starej broni. I napiszcie, czy chcecie po prostu to samo, co teraz z Deaglem, tylko że z, jak to się nazywa? Tylko z pistoletem krzemieniowym. O. Wysłowiłem się. Ej, dobrze, że ten chłop nie podniósł tych poteczek, tego granatu, nie poteczek, tylko granatu. Bo gdyby podniósł ten granat, no to mógłbym wrzucić. A wtedy już nie miałbym najpewniej w ogóle szans, żeby go porobić, bo po prostu nie miałbym w ogóle HP, o ile bym w ogóle przetrwał. Takie dwa nejdy, bo pierwszym nawet trzy nejdy, jeżeli by nie miał ich więcej. No. Dobra. Muszę wyłączyć powiadomienia na Discordzie, bo będę na odcinku przeszkadzać. Przy okazji zrobię dużo wyzwań, takich jak zbierz drewno. Na przykład robiąc te matsy, bo mam ich troszeczkę mało, oceniając teraz mój styl budowania na ogólnie walki, bo zaczynam coraz bardziej uczyć się grać tego Fortnite'a. Po prostu. Po tych dwóch dniach po prostu, chyba że to będzie film typu powrót Discord. A przy okazji przetestuję tego Digla. 262. Ej, to był akurat...
Dobra, obawiam się, że na blisko mogę sobie z nim nie poradzić, lecz kompletnie ryzykuję. Dobra, jednak nie ryzykuję. Spadam stąd. Spadam stąd. Jak najdalej tylko moja machina ujedzie. Dobra, tu mogę się na szybko zatrzymać. Wiem, znając tego typa, przyjdzie mnie ubić. Znając takich ludzi po prostu, ale ja już tutaj będę gotowy na niego. Czekał. Tutaj będę miał już troszeczkę więcej HP na bitwę na snajperki, bo bitwa na snajperki nie jestem poza tym zbytnio dobrym snajperem. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie używać snajperek. Drago, proszę, nie dzwoń na odcinku. To jest taki mój kolega. I jeżeli by go... Ej, wracać po tego typa? Bo niby mogę zaryzykować i się zemścić. A mogę mieć... Nie no, w sumie wolałbym po niego wrócić, bo jakby został pod sam koniec i miałbym się z nim snajperkować. Zostało już... O, dobra, typie. 105 w głowę. Nie, w ciałko. Pewnie się strzelał z nami obojga w tym samym czasie i temu dostają takie lanie. Oczywiście do Discorda link w opisie, jednak po prostu to jest taki luźny odcineczek, przy którym przy okazji przetestuję tego Digla. Ten Digiel to nie jest fan tego odcinka. Ten Deal to jest po prostu taki dodatek. A tak naprawdę głównym sensem tego odcinka jest to, że po prostu, ale na serio widzowie, mówię wam teraz 262, ale gościu kapnął się, że mają tutaj snajpera. Kapnął się. No bo w sumie nie był to...
Co? A jednak myślałem, żeby nie podnosić tego Glocka, a jednak. Ja nie zatrzymałem zdania generalnie. Dobra, przejdź do ekranu. Ej, 6 fragów. Nie wyszłam jeszcze z miejscówki. Strefa mnie goni. Jest 6 fragów. Mi się już to ładuje. Ja jakby co nic nie tracicie, bo biegnę po prostu do strefy, a nawet w sumie nie zdążyliście nic trafić. Ale na serio widzowie, proszę was. O nie. O nie. O nie. Przepraszam panów. Niby mógłbym ich powyjaśnić ze snajperki, dajmy stąd. Tak po cichutku. Ale to by było niemożliwe, bo mają ponad 200. Więc wolę po prostu spokojnie ich obejść. I w sumie dobrze, że się nie powinienem się cieszyć, że się nie zrespili na początku rundy. Bo są koło siebie, więc by się kapli skąd strzelam, bo tak to mógłby ich rozbroić. Albo mu walnął w tą głowę. A mieć w sumie takiego PM-a.
No, ale to jest normalne.
Dobra, i tak spadam do strefy, więc żegnam państwa. I w sumie nie patrzyłem na strefę. Proszę, żeby to auto działało. Bo po jednej stronie nie ma w ogóle zakładek. Dobra, auto działa, więc jadę. Szybko.
Przepiękni.
Skok! No i poza tym jestem w czwartej klasie. Nie mówię, że to bardzo dużo nauki, bo w szóstej i siódmej, ósmej klasie to jest dopiero dużo nauki. Ale po prostu na początku dla tych trzecioklasistów, którzy przechodzą do tej czwartej klasy i stają się wtedy czwartoklasistami, po prostu
No i to miało być tylko niebieskie i różowe, a myśmy dodali tam jeszcze inne odcienie, ale nawet tak to zaczynało mi się.
no to po prostu jest o wiele więcej zadań, bo rozumiecie, dopiero wtedy ci się zaczyna
Ale ja mu mówiłam, z tyłu jest do zamknięcia, bo słonko wychodzi, bo to jest rano, pierwsza godzina.
tak naprawdę Zrobię wyzwanie? Umiałem podnieść te karty i została mi... Nie gadajcie, że mi została jeszcze jedna karta do podniesienia. Jak zatrzymałem granie zdalne? Czekajcie, a co to za skrzynka? Zwykło, więc... Zrobimy po prostu unboxing jak w Brawl Stars. Ej, 10 graczy. I ja mam nawet spoko loot. Jestem w dosyć bezpiecznym miejscu. Dobra, unboxing Megaboxa. Co wypadło? Ej, niebieska MK do wymianki. Ej, czemu mi się Xbox wyłączył? Nie dosłownie Xbox. Dobra, szybko. Walę sobie. O nie, ktoś tu jest. Ja szybko walę tego. Szkoda, że siorbów nie dostałem. Już wam włączam. Dobra, apteczka. Ale na szczęście nie jest w moim domku, więc jest spokojnie dosyć. Jak na razie. Nie gadajcie, że jest spokojnie, ale przed burzą. By fajnie, bo jest teraz spokojnie, kiedy włączam tego. No i przynajmniej nic nie przegapicie, ale niby nie fajnie, bo zaczyna się robić chyba niespokojnie, bo zaczynam słyszeć ludzi. Ej, jak to nie działa? A, bo to po włączeniu apki. No to tak zawsze jest. Dobra, szybko włączaj się, bo ja tu mam unboxing kolejnej skrzynki teraz. Zaraz. Już, dobra, kontynuuj mimo to. Co? Szybko spadam, stąd, spadam, stąd, spadam, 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 spadam. Ale teraz przynajmniej mam pewność, że nie zginę. Nie tak jak wtedy nie mam w ogóle pewności, czy zginę, czy nie. Ej, tu jest jakaś aura. Nie, to jednak Bambik. I dosłownie Bambik, bo nawet się nie kapnął, że ktoś za nim stoi. Dobra, wezmę zwykłą pompę. Szybką pompę. Zwykłą, szybką pompę.
Dobra, szybko. Zalicza mnie już do strefy? Bo jak nie, to smutno. Jeszcze mnie, chłopie, nie zaliczasz? Czyli tu muszę być, dobra. Sorka za grafikę. Ale teraz nie mogę naprawiać grafiki, bo zostało 7 graczy. Ja i moje 7 fragów i 7 graczy w grze. Dobra, szybkie papryczki. Jestem nawet troszeczkę bezpieczny. Ale ja mam kozacko, bo ja mam te. Niby jakby padło, że dostanę w ciało ze snajperki. I leżę. Ale niby... Dobra, 262 dostał. Fioletowa snajperka. Złoty Scarrington. Szybkie dwie poty nawet. Ale dobra, że go porobiłem przynajmniej. Dobra, taktyk, bo ja lubię taktyka. O, tu jest nawet niebieski taktyk. Dobra, szybka amunicja. Zamiast Glocka biorę szybko to. I zostało 4 ludzi. Widzowie, nawet nie gadajcie, że ja wygram na odcinku. Po raz drugi w życiu wygrałbym na odcinku. Bo miałem tu niby typka, ale na szczęście go wyjaśniłem. Tam ktoś jest. Niby się pokazałem. Niby wiedzą, gdzie jestem. Dobra, poprzeładowuję sobie teraz bronię. Bo niby mam troszeczkę leczenia. Będą musieli się udać do strefy, a ja na szczęście jestem tak blisko.
Dobra, tylko dogram. Feniks mnie zaprosił. Ale nagrywam odcinek, dogram tą rundę. Ja nie patrzę na zaproszenie Feniksa, gdy jestem w rundce. Czwarte miejsce, więc bye bye!